Karolina Gilon utknela w Azji utknela z powodu uszkodzonego paszportu. Karolina Gilon, która widzowie znaja przede wszystkim z popularnego randkowego show Love Island. Wyspa Milości, jest zapalona podróżniczka. Uwielbia zwiedzać egzotyczne zakatki świata i odkrywać kulturę innych państw. Prezenterka robi to nie tylko zawodowo, ale także prywatnie. Ostatnio wybrała się wraz z znajomymi w odlegle rejony Azji. Niestety w trakcie wycieczki spotkała ją niemila niespodzianka. Wszystko z powodu kropka podartych dokumentów, które uniemożliwili jej dalsze podróżowanie. Początkowo wycieczka do Tajlandii przebiegała bez żadnych zgrzytów. Trzydziestolatka znakomicie bawiła się w Bangkoku, co bardzo szczegółowo relacjonowała na Instagramie, wrzucając na swój profil filmiki z nocnych przejażdżek motocyklem, zakupów na ulicznych targach i posiłkach w lokalnych restauracjach. Kolejnym etapem pobytu w Azji miał być przelot do Wietnamu. Niestety na lotnisku doszło do nieoczekiwanego splotu wydarzeń. Prezenterka nie została wpuszczona bowiem na pokład samolotu. Wszystko z powodu kropka podartego paszportu. Choć w dokumencie naderwana była tylko jedna strona, Karolina Gilon była zmuszona zostać w stolicy Tajlandii. To jednak nie był koniec kłopotów dziennikarki, która udała się do polskiego konsula, by uzyskać nowy paszport. Niestety dokument, który otrzymała, ważny jest jedynie przez siedem miesięcy. A to za mało, by otrzymać wizę umożliwiającą pracę i pobyt na Bali. Wyjazd prezenterki Love Island ma bowiem charakter nie tylko prywatny, ale także służbowy. W rozmowie z dziennikarzami serwisu Plotek trzydzieści cztery latka nie kryła frustracji zaistniała sytuacja. Jako obywatelka Polski czuję się bezradna, bezsilna, niezaopiekowana odpowiednio i załamana brakiem profesjonalizmu konsula w ambasadzie w Bangkoku, w którym utknęłam. Nie mogę kontynuować podróży, która ma charakter nie tylko wypoczynkowy, ale też zawodowy. Nie wiem, za co płacę podatki, skoro ktoś, kto ma wypłacane z nich pensje, nie potrafi mi odpowiednio pomóc, tłumaczyła. Dziennikarka była szczególnie poirytowana faktem, że choć stawila się w urzędzie o wyznaczonej godzinie, na miejscu nikogo nie zastała, musiała więc kontaktować się z konsulem telefonicznie. To jednak nie przyniosło żadnego rezultatu. Zadzwoniłam na podany przez ambasadę numer. Przedstawiłam problem i poprosiłam o pomoc, której nie uzyskałam. Zwróciłam panu uwagę, że jeszcze przez godzinę powinien być w pracy. Nagle cisza, tłumaczy prezenterka w relacji opublikowanej na jej instagramowym profilu. Było mi tak przykro i poczułam się na tyle bezradnie, że się poplakałam, wyznała w nagraniu na Instastory.
W efekcie Karolina Gilon musiała zrezygnować z dalszej podróży. Potraktujcie to jako przestrogę. Sprawdzajcie paszporty i ich ważność przed podróżą. Naprawdę można mieć przez to duże problemy i nawet większe od tych moich, podsumowała cała afera popularna prezenterka.